Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym już odcinku na moim kanale i tak ym, opowiem Wam dzisiaj w tym odcinku trochę tam <grybujesz> o sobie i powiem Wam jak będę właśnie na, w jakim stylu nagrywać te filmy. Tak a więc zacznijmy. Pierwszą informację jest to, że jakbyście moje, jakbyście widzieli ym, że moje paznokcie są takie trochę pomalowane, bo są pomalowane i dlatego są takie połyskujące okej, okay. drugą informacją jest to, że filmiki nie, nie wiem kiedy będą się pojawiały i okej, okay. trzecią informacją jest to, że chciałabym mieć dużo subskrypcji i filmiki będą na pewno bardzo ciekawe i będą często się pojawiać nie wiem kiedy skończę z historią YouTube'a LPS no pewnie jeszcze, jeszcze trochę czasu do tego, no i tak planuję właśnie, co sobie zrobić. Okej, okay, dalej. Będzie filmik z kolekcją LPS, ale to kiedy, tam, kiedyś, nie wiem kiedy, i tak, filmiki będą obrabiane czasami, czasami nie. I są i za tą brzydką ostrość, no to jest trochę ładniejsza, ale to zaraz się popsuje. Okej, okay, więc tak, chciałabym Wam powiedzieć jeszcze takie zasady, ponieważ dużo wyglądałam przed założeniem YouTube'a filmików, na przykład ja będę grywać profesjonalnie na YouTubie e, Filmik jest LPS-ami. Otóż powiem Wam teraz te zasady, żebyście wy mogli przekazać jakąś inną, jak też będziecie chcieli nagrywać. Okay. otóż pierwszą informacją jest to, że istotne jest światło. I... Pierwszą zasadą, znaczy się. Światło. Ja nagryję Wam wieczorem, dlatego przepraszam Was bardzo, że tak e, późno nagrywam. No, ale niestety tak... Jedynie mogę nagrywać, ponieważ no wcześniej chciałam też nagrywać, ale niestety nie miałam czasu. No i niestety tak wyszło. Dobra, ok, dalej przejdźmy do tego, że jeśli w ogóle jeśli macie taką możliwość, możecie obrabiać filmy, w sensie że dodawać jakieś tam efekty, nie wiem, muzykę czy coś takiego. Wtedy film będzie ogólnie był, będzie bardziej wyposażony i będzie po prostu bardziej profesjonalny. Drugą informacją jest to zasadą, co, co informacją. jest to, że istotne też jest na przykład, przypuśćmy, nie wiem, no ostrość. Ponieważ jak nagrywacie, nie wiem, jakimś, jak, jak nagrywacie już pełnym wieczorem, to to ostrość jest troszeczkę brzydsza, tak jak u mnie. U mnie widzienie jest bardzo ładna ostrość. No i tak, no ale jeśli na przykład nie macie takiego takiego urządzenia jakie ja na przykład aparatu czy kamery, no to i niestety nagrywać jakimś telefonem czy coś, no to um, ostrość będzie gorsza i po prostu tak, żeby było to widać, co nagrywacie, w sensie, że będzie się, jeśli nie będziecie tak tego tak ładnie pokazywać to niestety, no ale nikt nie będzie nic wiedział i nie będzie nic zdarzył o co w tym danym filmiku chodzi. Dobrze. Drugą informacją jest to, że też jest na przykład tło. Ja nagrywam akurat yy, na dole, na ziemi. I tutaj są takie moje półeczki. I tu są, tu jest szuflada. Yy, bo nie tak za bardzo to nie miałam gdzie nagrywać tego filmu. I nagrywam tutaj, tu. I to będzie częste mi miejsce nagrywania filmików. Żeby nie było po prostu widać, nie wiem, jakieś tam rzeczy. W sensie, że krzesła i takich tam rzeczy. Na przykład, przypuśćmy nie wiem, tutaj, To nie chciałabym tutaj nagrywać, ponieważ no... Widać nogi od stołu i w ogóle tak. O. I dlatego wybrałam to akurat miejsce. Mi się to miejsce bardzo podobało. Yy, Okej, okay. dalej po prostu króciutkie cięcia. Ponieważ na przykład jak otwieracie domek czy coś takiego, no to wiadomo, że film będzie dziwny i nieciekawy, bo niby peczo, sobie tam, niby jakieś te postacie sobie wchodzą do domku. No... I po prostu no. musicie otworzyć cały ten domek i to potem wszystko wygląda, jak się tak ogląda. Najlepiej to być wszystkie cięcie otworzyć i wtedy można nagrywać sobie dalej. I to naprawdę jest pomocna zasada, właśnie ponieważ dużo osób o tym zapomina i po prostu nie robi tych cięć. Dalej. Dalej są też istotne, nie wiem. Dalej istotne są też... Jak już mówiłam światło i też gdzie nagrywacie filmik, ponieważ jeśli nagrywacie na dworze, to musicie głośno i wyraźnie mówić. Jeśli nagrywacie w domu, to możecie mówić silnym głosem, ale nie jakoś tak strasznie, strasznie cicho, ponieważ nikt nic nie usłyszy. I też nie nagrywajcie przy zgaszonym świetle. Mogę teraz zgasić światło i pokazać Wam nawet jak to by wyglądało, ponieważ mam zapalone światło. To zgaszę za chwilę światło i Wam zaraz pokażę. Niestety nie zrobię zdjęcia, ponieważ jeszcze nie mam programu do obrobienia filmów, ale zaraz się tutaj pojawię. Chyba teraz nic nie widzicie. No i właśnie o to chodzi, ponieważ światła dobrego niestety nie. Widzicie, jak zgasiłaś świat, to, to była ogromna różnica, ponieważ tego w ogóle nie było widać. Nie wiem, czy byście w ogóle sobie zauważyli. Dobrze, to był i ostatnią oczywiście informacją jest ten głos. Nie mówimy strasznie czego. To jest powiem bardzo cicho i zobaczymy jak to wyjdzie. Zapraszam Was do oglądania moich filmików i innych takich rzeczy. No i widzicie wielka różnica, jak, jak mówię teraz, a jak mówiłam wcześniej. No, i to jest ogromna różnica. Dobrze, to by było na tyle. I tak, jak już mówiłam, nie wiem, kiedy będą się pojawiały filmiki, ponieważ nie mam takiego wykresu, jak inni sobie robią. Okej, okay. i właśnie to już powiedziałam. Aha, jeszcze mam kilka zasad. Przepraszam Was, że ich powiedziałam, ale teraz mi się tak przypomniało. Dalej jest na przykład... Zapomniałam, no. Teraz mi się zapomniało. Aha, scenariusz. Właśnie tak jak teraz, co zrobiłam tak przypad, w sensie, że jak to wygląda. tak to był przykład, ponieważ ja wiedziałam, co chcę powiedzieć, ale tak jak powiedziałam, na przykład, kiedy mówicie coś i po prostu tak zastanawiacie się, mm, yy, e, to jest potem nieciekawe i robicie po prostu tak, dziwnie to wygląda. No, no, ja tego nie piszę scenariusza, ale już wcześniej zastanawiam się, co by tutaj nagra nagrać i co będą mówić dane postacie. Ale niektórzy piszą, piszą scenę, już nie jak wiem, wygodnie. Po prostu musicie zaprezentować to w głowie, jak i napisać sobie na kartce. No i to też jest ważne, ponieważ przepuśćmy teraz krótka scen, scena z filmu. Ej, a wiesz, że ten yy... Ten, no bo ta, jak ona tam... Aha, Vanessa wczoraj y, była na tych y, zakupach. A no, ej, a ten, y, te... Y, no, czekaj. No i tak to generalnie wtedy wygląda. I że nie było cięcia, no ale mówię, ja nie mam jeszcze programu w... do obrabiania filmów. No i tak to generalnie wygląda brzydko, nieciekawie i brzydko i nudno. Ok, to by było na tyle z tego odcinka. Zapraszam Was oczywiście do oglądania i subskrybowania mojego kanału. No, będą konkursy i inne rzeczy. Do zobaczenia!